Witajcie widzowie. Chciałbym dzisiaj omówić przypadek transfoba, jakim jest Gomez. Otóż w mojej ocenie owa osoba jest przerośniętym szesnastolatkiem z wybujałym przywódczym ego, na co przedstawię następujące argumenty.
Witam. Chcę się krótko odnieść, bo to, co Lee mówi, jest stetką kłamstw i pomówień. A poza tym sam nie jest święty. A na to mam następujące dowody.
Fajne te twoje argumenty, szkoda, że nie mają pokrycia w rzeczywistości. A na to prezentuję moje martwe, śmieszne memy i moich przydu, znaczy się kolegów.
Nie słuchajcie go, nie zna się na niczym. Ten atencyjny generałek chce mnie zniszczyć, poza tym jest lewakiem, więc wiecie, o co mi chodzi.
To jego nie słuchajcie tego prawaka, bo każdy prawak jest zły. Ja mam za sobą tonę faktów, które wyrasiłem w poprzednim filmie, a ta konserwa nie zna się na niczym.
Skończyłem studia magisterskie u Xardasa, więc wiem, jaką mam wiedzę. Dziesięć lat pracowałem w biurze, więc wiem, co to praca.
Ten gruby szowinista jedynie powiela fałszywe informacje, które właśnie obaliłem. Więc to wystarczający dowód na to, że ja mam rację, a nie on.
Tak jak widać po jego materiale. Lee to lewak, bo tylko on uważa, że ma rację. Choć prawda jest taka, że tutaj rację mam i ja.
Rację mam ja.
Nie, bo ja.
Właśnie, że ja.
Nie, bo ja.
Właśnie nie, bo ja.
Dość tego bełkotu. Byliście Państwo świadkiem egoizmu, wykorzystywania swoich przydupasów, zamknięcie na argumentację drugiej strony oraz ubóstwianie siebie jako jedynego inteligentnego, który zjadł wszystkie rozumy. Chcemy poinformować Państwa, że ktoś, kto mówi przekonująco, nie musi mieć sto procent racji, bo nikt nigdy nie będzie miał sto procent racji. Mamy dość robienia gównoburz i niech lepiej zamiast zbijać kapitał na YouTube dramo, niech sobie wyjaśnią albo niech sobie wpierdolą na ringu, a pieniądze na to rzucą potrzebującym na zbiórkach. Ostatnimi czasami jako społeczeństwo jesteśmy świadkiem głębokiego radykalizmu po wszystkich stronach politycznych konfliktów. Chcemy powiedzieć, że szeroki radykalizm, walka za daną ideę bez względu na wszystko to najgorsza opcja, jaką można wybrać zarówno jako człowiek, obywatel czy ogólnie jako społeczeństwo. Chcę jeszcze powiedzieć, że minął rok, od kiedy w Polsce jest koronawirus. Ciągle mamy obostrzenia. Ludzie są wkurwieni, firmy upadają, na to wszystko rząd marnuje nasze pieniądze, które im dajemy w podatkach na rejsy, limuzyny czy wybory, które się nie odbyły. Oczywiście te sprawy są zakrywane przez media mniej ważnymi sprawami obyczajowymi typu aborcja czy L G B T. I oczywiście, jak wcześniej mówiłem, w tych sprawach mamy do czynienia z radykałami, którzy przekonują, że druga strona jest zła i należy ich zniszczyć, co zarówno trafia zarówno do młodych i starszych obywateli. Przez co mamy praktycznie wojnę polsko-polską. Co prawda ja sam nic z tym nie mogę zrobić. Jestem tylko prostym obywatelem, który mówi wam o tym przez syntezator Mekatrona, ale to nie znaczy, że mamy sobie utwierdzać w przekonaniu. Trzeba znaleźć niezmanipulowane fakty.
Oraz zapoznać się z argumentacją drugą strony i wtedy możemy wybierać, ale chcę powiedzieć, że trzeba się zatrzymać i przemyśleć, czy droga, którymi podążamy, która przeważnie jest to dyktowana przez naszych idoli, jest właściwa. I trzeba się ogarnąć, bo jak tak dalej będzie, będziemy skazani na zagładę. Ale przede wszystkim trzeba pamiętać, że po drugiej stronie kabla też jest człowiek. Nie wróg, który rzekomo cię skrzywdzi swoim istnieniem, a człowiek. Człowiek, który zawsze się od ciebie różni. I to jest piękne w naszym społeczeństwie. Każdy ma inny charakter, wygląd, poglądy, czy też zdolności i gusta. I chciałbym ten naturalny dla nas stan zachować. Ja się boję, że jeśli jako ludzie staniemy się radykałami jednej strony, zmienimy się w takie same istoty, które się niczym nie różnią i staniemy się bardziej maszynami niż ludźmi, więc skończmy się z tym poklepywaniem po pleckach swoich idoli i zacznijmy wreszcie myśleć. To tyle mam do przekazania. Dobranoc.